Hej, tu Cezar. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wraz z Kubą Grzybowskim przedstawimy Wam nasze przykładowe ułożenia na kostce Skewb. Zaczynajmy. Tak więc, tak wygląda pierwszy scramble. Y, tutaj będę układał zieloną ściankę. Tutaj mamy taki bloczek i te dwa elementy ułożę w ten sposób, że ten tu podłożę. Teraz ten zamiast włożyć wezmę na tyły. Teraz ten element w to miejsce, ten wkładam i ten wkładam. I teraz mamy bardzo przyjemną sytuację z Sara Advance.
Ok, tak więc pierwszy scramble. Myślę, że w tym scramble zdecydowanie bym zrobił zieloną ściankę w taki sposób. Następnie mam L pięć C, którego nie znam, więc wykonuję je na dwie permutacje U i permutację U ponownie.
Tak więc tak wygląda drugi scramble. Tutaj myślę ułożę niebieską ściankę, chociaż wciąż nie jest ona jakoś super przyjemna. Włożę ten element w to miejsce. Teraz mamy właściwie to samo co poprzednio. Biorę ten tu, ten do tyłu, teraz ten tu wkładam, wy-, wyjmuję, wkładam, wkładam. No i tutaj mamy taką sytuację z Sara Advance.
Drugi scramble. Hmm. Zielony w taki sposób, że najpierw te dwa narożniki i później te dwa w taki sposób. I następnie mam przypadek Sarah Advanced. Tutaj mamy pi trzeciej kategorii plus permutacja U. Więc ja to robię tak, że wykonuję dwa razy hedge i permutacja U.
Tak więc tak wygląda trzeci scramble. Tutaj myślę, że zielona ścianka będzie zdecydowanie najlepsza, ponieważ możemy włożyć ten element, zachowując tutaj biały bloczek, no i ten włożymy normalnie, dzięki czemu niebieski center pójdzie do góry, co nam zwiastuje permutację U w środku albo ułożony. Zobaczymy. No i tutaj mamy ułożone wszystkie centry i zostaje nam samo pi.
Trzeci scramble. No myślę, że tutaj oczywisty byłby zielony w taki sposób. I następnie mam przypadek Sarah Advanced, gdzie mamy wszystkie centry ułożone i cztery narożniki do obrócenia.
Tutaj mamy czwarty scramble. On jest bardzo prosty, ponieważ możemy te dwa elementy włożyć trzyruchowcem, nie zmieniając orientacji tego elementu, dzięki czemu go będziemy mogli potem jednym ruchem włożyć. Wygląda to w ten sposób. I tutaj mamy dość nieprzyjemną sytuację z P U, do której ja wykorzystuję algorytm z N S, którego jeszcze na kanale nie pokazywałem, ale mogę wam go teraz tu pokazać w ten sposób.
Ok, tak więc czwarty scramble. Hmm. Zrobiłem pomarańczowy kolor w taki sposób. I następnie mam Sarah Advanced, gdzie mamy pi trzeciej kategorii plus permutacja U. Ja ten przypadek układam w taki sposób.
No i tutaj mamy ostatni scramble. Tutaj zdecydowanie biała ścianka jest bardzo fajna, ponieważ mamy taki pseudo bloczek, bym powiedział, tylko że tutaj mamy opposite'a, ale dla mnie jest to równie dobrze. Teraz zamiast włożyć ten element i potem ten normalnie, psując tamtego opposite'a, to ja bym w-, wziął ten element tu, ten tutaj i ten tutaj. No i kosztowało mnie to taką oto sytuację, gdzie wykonuję algorytm z K K w ten sposób.
Ostatni scramble. No myślę, że biały kolor w taki sposób, że najpierw ten narożnik dostawiam tu, a ten pójdzie do obrotu. I mam następnie Sarah Advanced, gdzie mamy peanut drugiej kategorii. I tutaj bardzo łatwo mogę skipnąć, ponieważ widzę, że te dwa centry są opozytami do tych narożników tu na dole. Więc wykonuję z tej strony sledge, później Y prime i ponownie sledge.
Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał po więcej wartościowych materiałów. Koniecznie zaobserwujcie mnie na Instagramie, ponieważ mamy tam bardzo mało do stu obserwujących. No i możecie napisać w komentarzu, czyje ułożenia według Was były lepsze. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa!